Witam, zapraszam na test poduszek firmy Dr Sapporo. Poduszki zamówiłam za własne pieniążki, także nie jest to test sponsorowany. Ocenię 4 poduszki, które wypróbowałam tej firmy. Wcześniej wypróbowałam już kilkanaście poduszek innych firm, o niektórych również nagram. Ogólnie patrząc, jeżeli chodzi o firmę, to uważam, że poduszki są wykonane dobrze, są dobrej jakości, jest bardzo przyjemny ten materiał, który tutaj jest, którym są powleczone. Pianka też widać, że jest bardzo gęsta, no ale niestety w związku z tym poduszki są dość twarde. Ta pierwsza, którą oceniam, Bossa Nova, dedykowana jest ona osobom śpiącym na brzuchu i ja taką osobą jestem, która śpi na boku i na brzuchu, ale próbując spać na tej poduszce, no niestety ja zupełnie nie czuję możliwości spania tutaj na brzuchu. Dlatego, że mówię, ta poduszka jest bardzo twarda, jakoś tak nie mogę się w nią wkomponować. Ma ona taki kształt, jak widać. W opisie na stronie nie było nic napisane o tym, że ta poduszka jest tylko do spania albo na brzuchu, albo na plecach. Nic nie było napisane o tym, że nie jest przewidziana do spania na boku. Patrząc na ten profil, myślałam, że to będzie możliwe spanie na boku, ale fakt faktem jest to tak bardzo mocno tutaj od razu ścięte, że czuję się, jakby się spało na jakiejś takiej desce. Po prostu to się bardzo wbija w kark, więc fakt faktem no jest to bardzo też wysokie, więc jak już to może dla jakiejś wysokiej osoby, aczkolwiek tak czy inaczej to jest tutaj bardzo wąskie w tym miejscu, więc raczej uczucie jest, jakby coś się po prostu nam wbijało. Jeśli chodzi o tą poduszkę, to uważam, że no jest to niewypał. Jak dla mnie, ani na plecach, ani na brzuchu, no jakoś tak w ogóle nie czuję. Teraz dwie bardzo podobne poduszki, poduszka Nuvo i poduszka Swing. Kupiłam obie, mimo że od razu na zdjęciu wyglądały na dosyć podobne, bo myślałam, że może jedna jest zrobiona z innego materiału wewnątrz, w sensie z innej pianki, że po prostu tym będą się różnić, albo jakieś tam profilowanie jest ciut inne. Ogólnie rzecz biorąc, tak naprawdę do końca nie jestem pewna, czym się różnią, bo w opisie nie jest to w żaden sposób zaznaczone. Ogólnie te wszystkie poduszki są opisane jako poduszki z pianki wiskoelastycznej, termoelastycznej, otwartokomórkowej. Nie wiem do końca, czy różnią się jakąś gęstością. No, dla mnie po wypróbowaniu poduszka Swing wydaje się troszkę bardziej miękka, a ta poduszka Nuvo jakby taka bardziej sztywna. Ale nie jestem pewna, czy faktycznie tak jest, czy po prostu może jednej nocy miałam inny sen, drugiej inny. Napisałam do firmy z zapytaniem, czym te poduszki się różnią, nie dostałam odpowiedzi. No jedna ma 5 lat gwarancji, ta Nuvo Swing ma 10 lat gwarancji.
Nie wiem, czy to jest po prostu kolejny model tej samej poduszki, tylko że po prostu ta w kartonie jest nowa, a może ta Nuvo jest w starym jakimś tam typie. Te poduszki są do spania na boku i na plecach. I moim zdaniem one są no ogólnie wygodne. Te profilowania są bardzo wygodne. Zaprezentuję. Tutaj ona ma taką lekką górkę. Schodzi tu w dół, że jak się położy głowę, to faktycznie ta głowa, szyja jest podtrzymywana, głowa jest równolegle do materaca, także tak jak się powinno zdrowo spać. Oprócz tego tu ma jeszcze na środku takie małe wgłębienie, że jak się śpi na plecach, to że ta szyja nie jest tak podbijana do góry. Także no jest to wygodna poduszka. Ja wolę takie sprężyste, więc ja się na nie nie decyduję, aczkolwiek spało się ok. Tu można zaobserwować, jak ją się wgniecie, ona wraca po chwili do swojej pierwotnej formy i jest faktycznie na tyle gęsta, że nie ugniata się tak zupełnie. Niektórzy pokazują, że się ugniatają zupełnie takie poduszki. Nie, ta się nie ugniata tak zupełnie. Ona faktycznie fajnie podtrzymuje kark i czuć to, że kark nie boli. Ostatnia poduszka to poduszka Shell. Promowana jako najbardziej profesjonalna, jako poduszka najbardziej dbająca o kręgosłup. Gdzieś w opisie wydaje mi się, że było napisane, że można spać we wszystkich pozycjach. Tu na kartonie mamy napisane, że można spać na boku i na plecach, no bo spanie na brzuchu, no to umówmy się, ortopedycznie to jest pozycja, która nie jest polecana. Także i tutaj dodali taki jakiś tam kalendarzyk z jakimiś ćwiczeniami i z opisem, dlaczego akurat ta poduszka o tym kształcie jest najlepsza. I napisano tutaj, że ta poduszka utrzymuje głowę, bo tu jest bardzo duże wgłębienie. Nie wiem, czy to widać, pewnie nie, ale jak wcisnę, to tu jest bardzo duże wgłębienie. Więc ta poduszka utrzymuje głowę 3 cm od materaca. Ponoć taka odległość jest najzdrowsza. I tutaj pokazali, że tutaj jak śpimy, wiadomo, na plecach to wiadomo normalnie. Tutaj jest takie lekkie wzniesienie na początku, gdzie podtrzymuje to nam kark i potem wgłębienie na głowę, a na boku powinniśmy się przewrócić albo tu na jedną tą stronę, gdzie tutaj jest około 10 cm wysokości, albo tu na drugą stronę i na tych boczkach po prostu to podtrzymuje to nam szyję. Ale ogólnie rzecz biorąc, to jest poduszka przede wszystkim zaprojektowana dla osób śpiących na plecach, bo faktycznie jak leży się na plecach, to tutaj w tym wgłębieniu jest wygodnie i po prostu jesteśmy idealnie osadzeni w tym wgłębieniu. Jednak jak chcemy się przewrócić na boki, to tak naprawdę tam ta głowa nam trochę tu zjeżdża z powrotem do środka. Ja mam przynajmniej takie ciągle wrażenie, bo tu jest tak mało miejsca, gdyby to jeszcze jednak ta poduszka była troszeczkę szersza i tego miejsca na ten bok było trochę więcej, to czułabym się na tym boku bezpiecznie. Ale w związku z tym, że tego miejsca tu jest naprawdę malutko, ta głowa ledwo się mieści, to trzeba cały czas być na takiej czujce, czy się z tej poduszki nie spadnie. I budzisz się kilka razy w nocy, po prostu czując, że albo zaraz zlecisz w dół, w tą dziurę, która, mówię, tu jest naprawdę duża, albo po prostu zlecisz zaraz z tej poduszki, spadniesz na materac. Myślę, że pomysł dobry, aczkolwiek w przyszłości ona powinna zostać, te boki rozszerzone, żeby tam nie czuć się cały czas na takim ledwo malutkiej przestrzeni. Ale dla osób śpiących na plecach myślę, że to jest najlepsza z tych wszystkich poduszek. Jest naprawdę wygodna do leżenia na plecach. Także jak śpisz na plecach, to polecam. Jak śpisz na boku, to polecam jednak tamtą poduszkę Nova albo Swing. Tutaj jeszcze do tego dorzucili taki kalendarzyk, gdzie macie, jak ją kupicie, tutaj właśnie pokazane, jak to się powinno obracać na niej, chociaż mówię, to tak, jak nie śpisz, to może tak, ale jak śpisz, no to nikt nie uważa, żeby po prostu się utrzymać idealnie w tym miejscu. No i jakieś tam przykładowe ćwiczenia na kręgosłup, na każdej stronie inne, tych ćwiczeń jest sporo, także taki gadżecik dodatkowo dorzucony.